Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj jest 26 wrzesień, godziny poranne. Jesteśmy w Międzygórzu na parkingu pod skocznią. Jak widać, to jest skocznia z tyłu. No i idziemy teraz na czerwony szlak i udajemy się na Śnieżnik. Tak wygląda teren. Fajnie. A tam jaki szlak jest? Też nie wiadomo.
Nie wiadomo.
Także widać widoczki, kurcze, piękne. W dole słychać potok.
No, słychać jest.
Właśnie.
Jak nic.
Szumi, słychać na pewno. Zobacz, co tam pisze. Zaraz idziemy zobaczyć, jak ten strumień wygląda. Jest zimno, jest 11 stopni. Tak wygląda sobie potoczek, jak szumi głośno. Tu jest czarny szlak. To jest czarny szlak. Tu czerwony może tam jest. Nie wiadomo. Pójdę, zobaczę tam. Na ten. Albo tam jest.
No, albo tam będzie.
Dobra, weź kijki i idziemy tam.
Mhm.
Tam będzie rozejście szlaków.
Rozpiska będzie.
Tak.
Zapewne.
Fajne takie miejsce postojowe, ławeczki, wiatka pod skocznią, tak się nazywa.
Mhm.
A my idziemy szukać szlaku. Jesteśmy tu pierwszy raz, także nie wiemy co i jak.
Tak, trzeba szukać ściągi.
Mhm. Ale chyba to jest czerwony szlak.
No, czerwony ten jest napięty.
Tak to fajnie wygląda. Potok górski typowo.
Pięknie.
Parking leśny. Punkt rowerów. Można rowery sobie naprawić. Dobra. I idziemy.
Idziemy.
O, tam jest oznaczenie na tym pniaczku.
No, czerwony.
Widać czerwony szlaczek. Chwilę nagram tutaj. Bo tu będzie z początku na pewno łagodnie, bo będzie droga, a potem, no nie wiadomo, trudno wyczuć. Nie kiełbasa. Ogólnie jest chłodno, po nogach ciągnie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Jesteśmy ubrani w miarę ciepło,
No nie.
ale ma być słoneczny dzień, ma być dzisiaj 23 stopnie, także no ale wziąłem kurtkę z kapturem, bo znaczy bluzę z kapturem polarową, bo na śnieżniku może być piździawa, a zamierzamy jednak na ten śnieżnik dojść.
Chłodniej.
Śnieżnik jest celem, który sobie żeśmy zaplanowali już w tamtym roku. Także powolutku. Zakwasów już praktycznie nie mam. Jeszcze trochę w łydkach jest bólu, ale nie jest źle ogólnie. Starodrzew, jak widać,
No.
piękny. Stare, piękne świerki. No i tak powoli się wspinamy. Ale w sumie ta na razie droga jest bardziej stroma niż ta, co żeśmy do kwarca wczoraj szli. Do Stanisława.
No.
Znaczy do Stanisława. Do kopalni kwarcu Stanisława. Do kopalni kwarcu Stanisław. O, poprawnie. Po polskiemu. Nie będziemy się śpieszyć. Mamy izotoniki przy sobie do picia, bo wiadomo, to będzie wysiłek. Nie wiem, ile nam trasa czasu zajmie, ale dlatego no wybraliśmy się wcześniej.
Fajnie.
Żona tak sobie wzięła do serca, bo powiedziałem, że jak po 6 wstaniemy, to już nie jadę. <laughs> To wstała po 3. Śmiechy. <clears throat> No ale no, cały czas się idzie wzdłuż takiego potoku jak na razie. Jak widać, droga jest taka przystępna, a potem nie wiadomo, jak dalej na tym szlaku będzie. Wyzwanie to wyzwanie. Ja chciałem wam pokazać klimaty.
No.
No i na starość będzie co wspominać. Można pokazać wnukom, chociaż mój wnuk na Śnieżce był. Także jest lepszy od taty, od dziadka. No tu jaki fajny strumyczek sobie płynie.
No.
Za nami z tyłu też idzie ekipa.
Ale to ludzie młodzi, także my możemy mieć problem, a oni mogą jak kozice iść do przodu. Dobra, i na razie to tyle, nie będę zanudzał, bo to jest po prostemu. Jak będzie coś ciekawego, to znowu postaram się wykadrować.